Siemanko wam wszystkim, tutaj Senti. Jak widzicie, jest Sylwester. Mamy, tak powiem, w Kaliszu mieliśmy rozróbę, co zresztą zobaczycie, jeżeli zmontuję dobrze filmik. Jak widać, no, większość fajerwerków się już zaczyna wypalać. Mam nadzieję, że jeszcze, że tak brzydko powiem, powalą z pół godziny. Ale wątpię, bo... Cisza. Mm. Nieźle pierdako. A więc w Kaliszu nie ma takich atrakcji. Sądziłem, że będzie lepiej. Ale, ale co? A teraz Spektakular Mafia jedenaście się wypowie na temat naszych, że tak powiem, świąt.
No więc jest kilka minut po dwunastej i e, zrobiliśmy tutaj e, bombę dymną e, z saletry potasowej cukru i e, był straszny tutaj dym, jeszcze trochę jest taka mgła i e, właśnie tutaj naokoło puszczają fajerwerki.
A więc my nie będziemy przedłużać. Mam nadzieję, że święta, tak samo jak i Sylwester, były udane.
Więc życzymy Wam w nowym roku dużo zdrowia, szczęścia, kasy, ocen, dziewczyn.
Oj, kasa jest. Ojej, kasa będzie bardzo ważna. Lub chłopców, zależy od tego, kto to ogląda. No więc my się żegnamy i sądzimy, że chyba się jeszcze spotkamy w kolejnych odcinkach.